Kingusiu, co się stało?
Źle było.
Co się stało?
Słuchajcie, byłam na zastrzyku z Biolevox. Biolevox.
Pokaż to cudo.
Na tym szycie.
Za 650 zł takie
Ale to w promce, bo normalnie 800.
<laughs> rewelacje.
I powiem wam, straszne to jest. Straszne. Dawno mnie nic tak nie bolało. Było straszne. Wszyscy w kolejce chyba słyszeli, jak krzyczę. <clears throat> Wszyscy słyszeli, jak krzyczę.
Oj tak, ja mnie denerwowali, bo się
Także powiem wam,
chujkowali. <laughs>
fajny ten tydzień, bo zaczyna się od kolana. Mam jeszcze jedną fajną rzecz w tym tygodniu, która będzie mnie boleć. Także no, cieszę się, mogę wam pokazać. Jest spuchnięte to kolano.
Nawet koteł przyszedł cię żałować.
Mam takie wrażenie, bo ten żel jest bardzo gęsty, że rozpiera mi kolano i nie mogę go zgiąć. Więc w tej chwili ból jest taki jak przy urazie. Fajnie, powiem wam. Super. Ale nie wiem, no może z czasem będzie lepiej. Potrzebuję 3-4 dni i powinno być git.
Na pewno. Będzie git.
Ale było strasznie. Boże, jak było strasznie, jak ja się darłam. Aż mi wstyd. Po prostu było mi wstyd. No nic, wracam do moich okładów. Widzimy się przy następnym bólu w czwartek. <laughs> My znowu w aucie
A jak?
i znowu są mgły. Znaczy ja myślę, że te mgły to są już chyba od 2 tygodni.
Może to smogi są.
Cały czas.
A i nie było takich mgieł nigdy, serio.
Serio. Cały czas są mgły. Tak. Mgły są, jak w Silent Hillu.
Tresowany kot. Piękna Kingusia na wyjście. <laughs>
Taka stylóweczka na nasze wyjście. Idziemy na Adama Bieleckiego. Takie górskie wydarzenie z promocją jego nowej książki. Dlatego założyłam buty takie, wiecie, not face'owe, żeby było trochę takiej stylowej górskiej. No a reszta jest jak jest. Myślę, że spoko. Buzię mam trochę czerwoną, jestem trzeci dzień po dermapenie, więc niestety zero podkładu, zero niczego, no jest jak jest. Także ja idę tak. O, tak idę tak.
No to idź.
Zaraz pokażę, jak ty idziesz.
No ja idę tak. Myślę, że będziemy pasować. <laughs> To chodźmy.
To chodźmy.
Może się zapnę, żeby nie było jak na weselu nawalony.
Taki, żebyś nie był taki.
To troszkę porządniej. <laughs>
No dobra, to idziemy. Parcika z miejscem parkingowym.
My.
Stoimy pod samym teatrem.
No.
Pod samym teatrem.
<laughs>
Czekamy.
No, czekamy.
I'm so excited.
Małe, jak ja to mówię, kieszonkowe góry i dostarczają mi one nieustannie bardzo fajnych, bardzo ciekawych wyzwań sportowych. Rzeczywiście w tych Tatrach można się bardzo solidnie powspinać i te Tatry znowu też jakby wróciły do książki Bez śladu.
A.
Wow.
Super macie te rzeczy. Będę przechodzić jeszcze z powrotem. Lidelku. Kiermasz trwa. Dzieciaki robią swoje. Mamy szybkie zakupki. O. Po ile malinki?
7,99.
Ładne.
No mało.
Mało.
No mało. Ale patrz. Grapefruit, który możesz go mieć 2 miesiące.
Ja nie lubię czerwonego. Tylko zielony. Tylko zielony. Pieczywo w dyskoncie.
No bo nie chce mi się jechać do tego. Chyba że kupię w tym, w ryneczku.
No to tak tylko powiedziałam. Temu się zdarza, każdy kupuje. Wszystko dla ludzi z umiarem. No weź se. <laughs>
No wezmę.
Patrzcie, gdzie Łukasz patrzy. No, my zawsze weźmie z tyłu.
<laughs> No bo mam taką teorię na temat pieczywa, że tam jest świeższe.
Tak. I niezmacane.
Ale to się tyczy tylko pieczywa. To na sam tył. Czy taki? Czy jeszcze większy?
Taki starczy.
Taki starczy?
No.
Szpinak baby.
Baby Jagi.
Szpinak od baby.
Data? 24.
Piękna data.
Taki? Nie widziałam jeszcze. Kolorowy. Dużo białeczka. A to wezmę.
A że jogurcik?
No.
Pudding. O, jakiś kurier idzie. <laughs> Kurier without face. Kurier nocny. I nie jest to Kinga.
Łukasz tu z boku je sobie późny obiad. My dostałyśmy takie coś.
Z kotełem.
Dobra, pokażę tak szybko. Z kotełem. No kot tak, bo jest kurczak. No i pora skosztować. No chwila prawdy. Bardzo smaczne. Takie świąteczne. Mini ciasteczka, dokładnie. No ale tak jest napisane. Christmas mini cookies. Dobre.
Lubimy go.
Spoko.
Można kupować, tym bardziej, że ja lubię wszystkie takie rzeczy świąteczne, w wydaniu świątecznym, ale jeszcze przy okazji to jest dopiero coś. Ja nienawidzę daktyli, ale te daktyle w wersji kwaśnej i jabłkowe najlepsze, no to jest coś wybitnego. Naprawdę super połączenie kwaśności z słodkością daktyla, ale też konsystencja jest taka żelkowa, twardego żelka. I to jest po prostu sztos. To jest moje chyba drugie opakowanie. Nie drugie. Miałam kolowe, miałam brzoskwiniowe i teraz te, to trzecie. I te są number one. Polecajka taka, no.
Robisz unboxing prezentów, moich zakupów?
Twoich zakupów. To są twoje zakupy.
Moje zakupy, ale w szczytnym celu, bo ty umiesz ładnie pakować i one będą dla twojej mamy i twojego taty pod choinkę.
Do mojej skrytki. Bardzo to jest dobrze zapakowane.
No bardzo dobrze, bo to bardzo dobra firma.
Łukasz sobie zrobił właśnie zamówionka. Jest czas świąteczny, to wiadomo, że dużo prezentów kupuje się. O, jaka
Online.
online. A już nie spodziewałam, że to, co zamówię, jest takich rozmiarów.
Tylko duże rozmiary prezentowe.
O kurde.
Pani Ewa? Pani Ewa Ciasta. Pani Ewa Ciasta Wachowicz.
A nie Ewa Ciasta. Zerknę.
<laughs> Wiedziałem, wiedziałem, że to się tak skończy.
<laughs> A nie mogę, nie może być widać, że ja tak, wiesz.
No ale coś tam możemy...
Ciasteczka, słoneczka.
Myślisz, że będzie się podobać?
Myślę, że tak, moja mama miała w jednym miejscu parę ciasteczek, ona lubi z ciastami eksperymentować. Myślę, że jest super.
Myślisz, że dobrze? Doradziłaś mi? <laughs>
Tak, bardzo dobrze.
Like always.
Dobra, jadę dalej.
No to ja to sprzątam od razu.
I teraz dla taty, nie? Prezencik dla taty. O, fiu, fiu. Super.
Czytałem opinię i ludzie naprawdę chwalili. I rzeczywiście są stamtąd te kawy.
Nikaragua i Kostaryka.
A oni mają mielarkę czy ekspres? Ekspres.
Mają mielarkę. Rodzice mają mielarkę i ekspres przelewowy.
No to myślę, że jakaś różnica może być odczuwalna.
Myślę, że to jest super prezent. No.
Ładna grafika.
Bardzo.
Myśmy sobie w sumie chyba zrobili prezencior
Świąteczny.
świąteczny.
No. Czekaj, idę po niego. O,
No to idź.
i tak on, widzisz, co robi?
Pomaga zmywarce myć.
I będziesz kubał.
Co on tam czuje? Co on tam widzi? <laughs>
Brian, jesteś niepoprawny.
A, już na mnie wchodzi. Ale słodki kociak. Bo wiesz co? To są chyba światełka.
Tak, są światełka.
I kot jest bardzo mądrym kotem. Oh my god. Ale to jest duże. Pomóc ci?
No musisz mi miejsce zrobić.
<laughs> Większe od ciebie. No nie rzucaj tym. Ej, wiesz, że młoda robiła to samo, jak z tym szła?
Tak?
Tak.
<laughs> No widzisz.
Geny. Serio.
Niedaleko pada jabłko od jabłoni. Je. I dla tych, którzy chcą powiedzieć, że to jest nieekologiczne, wiemy. Ale są też wielorazowego użytku kapsułki. To jest po pierwsze, a po drugie, Łukaszku, jak często piję kawę?
Ty? Od święta.
No,
Dlatego tu masz jeszcze ode mnie prezent dodatkowo. Zamówiłem. Oprócz zwykłej kawy. Gorącą czekoladę, którą pewnie zaraz uskutecznisz.
ale ty przynajmniej teraz, jak będziesz przyjeżdżał, to napijesz się czegoś dobrego.
No będę.
To co, zaraz spróbujemy?
Zaraz odpalamy. O, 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 o.
Dobra.
Mamy to.
Testing.
Może ja idę na pierwszy ogień.
Twoją robią. Twoje robią pierwsze. Dostaję super kubek. Naciskam. Nie, może ty pierwszy.
No dobra. Tak prawilnie, bez cukru.
Dmuchaj, co byś się nie oparzył.
O, naprawdę super, jak z ekspresu takiego automatycznego.
Better.
Tak, zdecydowanie.
To ja robię czekoladę.
No, dodajesz. Jaki ładny kubek w muminki. To była super bajka.
Super. Lubię. Tylko jak macie takie kubki, to na pewno wiecie, że nie należy ich myć w zmywarce. Dlaczego? Bo jeden mój muminek już stracił uszy.
Bo muminki się wtedy nie cieszą. <laughs>
<laughs> No nie. No i teraz muminki się cieszą.
Teraz tak. Prawilny kolor. Mam nadzieję, że poddaję.
Jak ostygnie, to przetestuję, żeby sobie buzi nie sparzyć.
Yeah.
To co, może sobie zicniemy z kawulinką?
No jak? Pewnie. Bierz i siadamy. Do zobaczyska.
Baju! Jak to mówią? Pyrsk.